Dobry wieczór. Właśnie słuchacie bardzo strasznego podcastu. Dosłownie przed chwilą zakończyliśmy naszą halloweenową miniserię Październik z dreszczykiem. Ale, ale, mroczny miesiąc jeszcze nie dobiegł końca, dlatego korzystając z ostatnich podmuchów październikowego chłodu, zapraszam Was na odcinek specjalny, którego partnerem jest Ravensburger i przerażająco dobra gra planszowa Horrified.
Za chwilę poznacie jedną z najdziwniejszych historii, jaką kiedykolwiek opowiedziano. Myślimy, że może ona was zachwycić, co więcej, może zszokować, a nawet przerazić. Jeśli więc ktoś z was czuje, że nie ma ochoty narażać swoich nerwów na takie obciążenie, może teraz jeszcze w miarę bezpiecznie... Cóż, ostrzegaliśmy was.
Te słowa witają gracza zaraz po otwarciu pudełka planszówki Horrified. To ostrzeżenie dla nas, fanów mroku, brzmi jak zaproszenie, nieprawdaż? W grze wcielamy się w grupę bohaterów, którzy przemierzają mroczny świat rodem z amerykańskich filmów grozy początku dwudziestego wieku, a naszym zadaniem jest przechytrzyć i pokonać prawdziwe gwiazdy horroru. Potwora z Czarnej Laguny, Drakulę, Frankensteina i jego narzeczoną, niewidzialnego człowieka, mumię oraz wilkołaka. Horrified to gra kooperacyjna dla jednego do pięciu graczy. Po otwarciu pudełka nieco mniej zaznajomione ze światem planszówek osoby może delikatnie przytłoczyć ilość elementów potrzebnych do rozgrywki, ale od razu uspokajam, że ten tytuł należy do prostych, a reguły gry są zrozumiałe nawet dla zupełnie początkujących graczy. Jeżeli jednak należycie do nieco bardziej wymagających, tu również śpieszę z informacją o możliwości wyboru poziomu trudności. Prosta mechanika gry i kooperacja już same w sobie brzmią jak przepis na udany halloweenowy wieczór, jednak to, co urzekło mnie w tym tytule najbardziej, To niepowtarzalny klimat starych horrorów. Różnorodność postaci i scenariusze rozgrywki sprawiają, że losowana przez nas historia pochłania nas od pierwszej do ostatniej minuty wspólnych zmagań. Wisienką na torcie za to jest absolutnie przepiękne wydanie, które z pewnością zaspokoi wizualne potrzeby fanów grozy. Zresztą ocencie sami. Link do gry Horrified zostawiam Wam w opisie odcinka, a sama gorąco polecam właśnie tę pozycję. Dzisiejszego wieczoru, korzystając z klimatu Horrified, postanowiłam przybliżyć Wam sylwetki najbardziej ikonicznych bohaterów kina grozy, opowiedzieć Wam o genezie postaci i udowodnić, że realne wydarzenia, które stały się inspiracją do powstania fikcyjnej historii, nierzadko są znacznie straszniejsze od najokropniejszego horroru. Gotowi? Zatem rozsiądźcie się wygodnie, zapnijcie pasy, bawcie się dobrze i bójcie się jeszcze lepiej. Wyobraź sobie teraz wieczór nad brzegiem Amazonki. Ciężkie od wilgoci i gorąca powietrze zatrzymuje się w gardle, nie pozwalając złapać pełnego oddechu. Po całym dniu wędrówki przez gęste zarośla marzysz już tylko o śnie. Półprzytomny podchodzisz do linii wody, aby raz jeszcze spojrzeć na zachwycającą królową rzek. Nagle na drugim, ledwo dostrzegalnym brzegu widzisz jakiś ruch. Wytężasz wzrok. Sylwetka nawet z tej odległości nie przypomina żadnego znanego ci zwierzęcia. Zaczynasz nerwowo przeliczać członków swojej ekspedycji, po czym błyskawicznie chwytasz za lornetkę. W półmroku majaczy coś lub ktoś. Dobrze zbudowana, lekko przygarbiona sylwetka. Mężczyzna. Ale co to? Nagle postać odwraca się bokiem i wreszcie dostrzegasz dużą, śliską płetwę wijącą się przez środek pleców od karku aż do kości ogonowej. Dopiero ten niepasujący do niczego element pozwala ci wyłapać inne niepokojące szczegóły. Łuska! Całe ciało pokryte jest ostrą, lśniącą w dogasającym słońcu łuską. Z trudem łapiesz haust powietrza, a kiedy wracasz do obserwowanego wcześniej punktu, po tajemniczym przybyszu nie ma już śladu. To musiało być przewidzenie. Jesteś zmęczony, z pewnością głowa płata ci figle, zachęcając tym samym do odpoczynku. Chwilę później zapadasz w sen.
Otwierasz oczy. Nie wiesz, która jest godzina, ale na zewnątrz panuje już mrok. Grobową ciszę raz po raz przeszywa mocne uderzenie w taflę wody. Dżungla nigdy nie śpi. Myślisz, lekko uspokajając swój instynkt ucieczki. Kolejny plusk. Teraz nieco głośniejszy, a chwilę później kroki. Ciężkie, miarowe, coraz bliżej i bliżej twojego namiotu. Potwór z Czarnej Laguny. Ta tajemnicza postać pochodzi z filmu o tym samym tytule, którego premiera miała miejsce w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Akcja rozgrywa się w Ameryce Południowej, gdzie grupa naukowców napotyka na ślady dziwnej, człekokształtnej istoty. Zaintrygowani tym znaleziskiem wyruszają na wyprawę do Czarnej Laguny, gdzie stają twarzą w twarz z wodną bestią, brakującym elementem ewolucyjnego łańcucha. Film był wyjątkowym dziełem ówczesnej kinematografii przeznaczonym do seansów trzy D, absolutnej nowości w połowie dwudziestego wieku. Osobiście uwielbiam teatralny klimat tej czarno-białej produkcji oraz podwodne ujęcia, które na tamte czasy były dla filmowców nie lada wyzwaniem. Jednak nigdy wcześniej nie zastanawiałam się, jaka jest geneza tej historii. Być może hasło potwór z Czarnej Laguny nie budzi w polskim współczesnym odbiorcy żadnych skojarzeń, ale niemal identyczna postać pojawia się w Kształcie wody Guillermo del Toro, a ten tytuł z dużym prawdopodobieństwem kojarzy większość z Was. Skrzeloczłowiek, zwany również w filmie Potwór z Czarnej Laguny kreaturą, to istota łącząca cechy ludzkie i zwierzęce. Stwór jest zdolny do oddychania zarówno w wodzie, jak i poza nią. Posiada szerokie dłonie wyposażone w ostre pazury i błonę pławną, zaś jego plecy zdobi długa płetwa umożliwiająca poruszanie się w wodnej toni Amazonki. Jak się okazuje, sama rzeka nie jest bez znaczenia w poszukiwaniach rodowodu tej postaci. Brazylijski folklor wspomina o wodnym demonie, który należał do najstarszych mitów tamtego regionu. Tupi pojawia się w listach misjonarzy z tysiąc pięćset sześćdziesiątego roku, w których opisują wierzenia w tego, który żyje w wodzie.
Złowrogiej istoty, która nęka i topi tubylców chcących przepłynąć na drugi brzeg rzeki. W tysiąc pięćset sześćdziesiątym czwartym roku pojawiły się również wzmianki o wiosce São Vicente, w której rzekomo odnaleziono szczątki tej tajemniczej postaci. Według kronikarza Pedro Magalhãesa Gendavo stworzenie mierzyło trzy i pół metra wysokości, jego ciało było owłosione, a rybi pysk zdobiła para długich, sumich wąsów. Z pleców zaś wyrastała płetwa, zupełnie jak u filmowego potwora. Zawsze kiedy słyszę podobne historie, to zastanawiam się, czy faktycznie nauka mogłaby przegapić takie odkrycie. Czy na Ziemi żyją jeszcze gatunki, których identyfikacja wprawiłaby nas w tę cudowną mieszaninę zachwytu i przerażenia. Niektórzy badacze twierdzą, że dotychczas odkryliśmy zaledwie dwadzieścia pięć procent dzikich gatunków żyjących na naszej pięknej planecie, więc kto wie, może już niebawem potwór z Czarnej Laguny zawita nie tylko w wyobraźni filmowców. A teraz pora zgubić się w mrocznej posiadłości hrabiego Drakuli. Tak, Dracula to zdecydowanie jedna z moich ulubionych postaci uniwersum gry Horrified. Wampir arystokrata swój początek bierze w książce dziewiętnastowiecznego irlandzkiego pisarza Brama Stokera. Później w jego rolę na srebrnym ekranie wcielał się ikoniczny już Bela Lugosi, którego zresztą twarz nosi postać we wspomnianej dziś planszówce, czy Gary Oldman, jednak najbliżej pierwowzoru był przedwojenny Nosferatu zagrany przez niemieckiego aktora Maxa Schrecka. Zarówno Nosferatu z tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego, Drakulę z tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego i Drakulę z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego polecam waszej uwadze, ale osobiście uważam, że geneza tej postaci jest znacznie ciekawsza od jej popkulturowego przedstawienia. Ciekawsza, bardziej przerażająca i prawdziwa. Vlad trzeci Palownik, czyli Vlad Tepes, był hospodarem wołoskim w piętnastym wieku. Jego ojciec zwał się Vlad Dracul, którego tytuł można przetłumaczyć jako diabeł. Dracula zatem oznacza syn diabła. Czy ktoś z takim rodowodem mógłby zapisać się na kartach historii w pozytywny sposób? Pomimo tego, że Vlad Tepes przeżył zaledwie czterdzieści pięć lat, jego okrucieństwo do dnia dzisiejszego budzi wyobraźnię I powszechne przerażenie. Słynny władca zwany był palownikiem, bo właśnie nabijanie na pal upatrywał jako najlepszą formę tortury i kary za niewielkie nawet przewinienia. Jak każdy władca nienawidził nieposłuszeństwa, dlatego najmniejsze odejście od jego rozkazów było karane śmiercią. Wertując ciekawostki na temat Vlada, łatwo można ulec wrażeniu, że postać ta należała do zwykłych szaleńców. Jednak w rzeczywistości swoje brutalne usposobienie w niezwykle precyzyjny sposób wykorzystywał do władania swoim ludem i radzenia sobie z wrogiem. Jednak zacznijmy od początku. W wieku zaledwie jedenastu lat wraz z bratem i ojcem Dracula trafia do niewoli tureckiej w Stambule. Ojciec w pewnym momencie zostaje uwolniony, zaś Vlad i jego rodzeństwo przebywają w niewoli jeszcze siedem lat. Siedem długich lat, podczas których przyszły palownik dokładnie poznaje swojego wroga, jego zwyczaje, charakter, słabe i mocne strony. Kiedy wreszcie chłopak wychodzi z niewoli, jego ojciec zostaje zdradzony przez bojarów i zabity w ramach konfliktu z Węgrami, a chwilę później to właśnie Vlad Tepes obejmuje tron obecnej Rumunii. Teraz przyszedł czas na to, na co czekał od lat: krwawą zemstę. W tysiąc czterysta pięćdziesiątym siódmym roku Dracula zaprasza na śniadanie wielkanocne pięciuset bojarów, zdrajców swojego ojca, po czym nakazuje nabić ich na pal. Sama forma tej egzekucji jest na tyle brutalna, że postanowiłam nie publikować jej opisu w tym słuchowisku, ale na odważnych odpowiedni link już czeka w opisie odcinka. Tu mogę powiedzieć tylko tyle, że sama śmierć podczas wbijania na pal nie przychodzi od razu i wydaje mi się, że już samo to stwierdzenie jest niezwykle obrazowe. Dracula czuje krew i rozpoczyna swoje twarde rządy. Pewnego dnia na dworze pojawiają się posłowie tureccy. Okazuje się, że Dracula nie płaci im należytych podatków, więc delegacja miała na celu nakłonić władcę do posłuszeństwa. Jednak posłuszeństwo i Vlad Palownik już same w sobie brzmią jak śmieszny oksymoron. Dracula godzi się na przekazanie daniny, ale pod jednym warunkiem. Muzułmańscy przedstawiciele tureckiego rządu mieli zdjąć turbany, a kiedy ci odmawiają, Hospodar rozkazuje przybić je grubymi gwoźdźmi do głów swoich gości, powodując, jak nie trudno się domyślić, rychłą śmierć tureckiej delegacji. Kiedy armia turecka rusza na Wołoszczyznę, Dracula robi wszystko, aby zamienić ich podbój w prawdziwy koszmar. Finalnie sułtan poddaje się, kiedy wkraczając do Transylwanii widzi plac trzy na jeden kilometra wypełniony całymi zastępami ofiar Vlada Palownika. Pal przy palu, ofiara przy ofierze, smród rozkładających się ciał i morze zakrzepłej krwi. Turecki władca rezygnuje. Nie chce już stawać twarzą w twarz z bestią w ludzkiej skórze. W końcu Dracula w wieku czterdziestu pięciu lat wpada w zasadzkę i ginie w nie do końca wyjaśnionych okolicznościach. Jego odciętą głowę zaś nabito na pal. Oczywiście cała historia jest odpowiednio uproszczona na potrzeby tego słuchowiska, ale jeżeli macie ochotę na więcej, to nieprzerwanie zapraszam do sekcji linków źródłowych w opisie odcinka. Pamiętam niedawną rozmowę z moim rumuńskim znajomym, notabene imiennikiem słynnego Vlada, który twierdził, że obecni mieszkańcy dawnej Wołoszczyzny wspominają tego władcę z nieskrywaną sympatią i twierdzą, że mógłby wrócić. Zapytany dlaczego, odparł, że o Drakuli krążą różne legendy, również te dobre, według których za jego rządów państwo rosło w siłę, było bezpieczne, a przestępczość prawie nie istniała, w przeciwieństwie do czasów obecnych. Jeżeli ta historia nie zmroziła was po wizycie nad parnym brzegiem Amazonki, to chyba czas najwyższy na śnieżną zamieć. Pewnego zimowego wieczoru z białego krajobrazu małego sennego miasteczka wyłania się tajemniczy przybysz imieniem Gryfin. Uwagę świadków przyciąga jego zabandażowana twarz, wysoki cylinder i długi płaszcz. Wszystkie elementy ubioru szczelnie zakrywają każdy centymetr jego ciała. Jedyną widoczną częścią jest nos, który jednak przy bliższych oględzinach okazuje się być sztuczny, groteskowo przytwierdzony do okrągłych binokli. Szybko okazuje się, że bohater posiadł tajemnicę niewidzialności. Ta historia to literackie dzieło H G Wellsa, autora takich tytułów jak Wehikuł Czasu czy Wojna Światów. Osobiście w szczególności polecam wam tę drugą pozycję. Jego historia doczekała się kilku ekranizacji, a ostatni film o tym tytule, niejako inspirowany opowiadaniem Wellsa, powstał zaledwie w dwa tysiące dwudziestym roku. Pomimo tego, że bohater książki Niewidzialny Człowiek jest kompletną kreacją pisarza, to samo zjawisko niewidzialności jest motywem towarzyszącym ludzkości od wieków. Umiejętność znikania była dla człowieka snem nie mniejszym niż wizja latania, która stała się osiągalna stosunkowo niedawno, więc kto wie, może już za krótką chwilę wszyscy będziemy mogli zasmakować daru niewidzialności.
Look, Smithers, a twitch. It's moving. It's alive.
Kolejny bohater jednak z niewidzialnością niewiele ma wspólnego. Frankenstein to zaraz po Drakuli najbardziej ikoniczna postać kina grozy. Któż z nas nie zna kanciastej głowy posępnego monstrum, dzieła szalonego doktora Wiktora Frankensteina. W tym miejscu puszczam oko do mojej żeńskiej części słuchaczy, bo za tą jakże makabryczną historią stoi nie kto inny jak dziewiętnastoletnia wówczas pisarka Mary Shelley, która w tysiąc osiemset osiemnastym roku wydała książkę o tytule Frankenstein, czyli współczesny Prometeusz, powołując do życia jedną z najbardziej popularnych powieści grozy. To właśnie ta lektura stała się inspiracją dla filmów i seriali, w których występuje dobrze nam znana postać przerośniętego zombie wskrzeszonego przez uderzenie pioruna. A teraz czas na waszą terapię wstrząsową. Czy wiecie, że istnieje teoria, jakoby źródło tej historii osadzone było w Polsce? A dokładniej w Ząbkowicach Śląskich? Do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku bowiem właśnie to miasteczko nosiło nazwę Frankenstein. Ale to nie wszystko. W tysiąc sześćset szóstym roku w mieście wybuchła epidemia dżumy, zbierając ze sobą przerażające żniwo w postaci dwóch tysięcy ofiar. Choroba pojawiła się znienacka, przypominając biblijną plagę, której mimo usilnych starań nie dało się zatrzymać. Władze podjęły śledztwo, na wskutek którego pojmano szajkę grabarzy, którzy wykopywali skażone zwłoki i preparowali z nich proszek, który umieszczali na klamkach, kołatkach i domowych progach. W ten sposób choroba rozprzestrzeniała się w zastraszającym tempie, przynosząc branży pogrzebowej pewny i szybki zysk. Schwytanych przestępców spotkała straszliwa kara uwieczniona na rycinach czasopisma Nieuwe Zeitung. Według archiwalnego wydania gazety mężczyźni byli torturowani i umierali w straszliwych mękach, które miały być karą za sprowadzenie plagi na miasteczko Frankenstein. Cała dosyć makabryczna historia rzecz jasna znacznie ewoluowała w wyobraźni mieszkańców i do dziś w Ząbkowicach Śląskich można usłyszeć o potworze żyjącym na zamku, który ponosi odpowiedzialność za dwa tysiące ofiar straszliwej choroby. Musicie przyznać, że zbieżność tych dwóch historii jest piorunująca. Łączy je nazwa, wykorzystanie ludzkich zwłok w niecnym celu i nieszczęśliwy finał. Jednak do dziś nie wiadomo, czy młoda pisarka miała styczność z wstrząsającą anegdotą z odległego państwa. Co powiecie na małą wycieczkę do Egiptu? Kolejna przerażająca sylwetka, którą chciałabym dziś omówić, to mumia. Postać z czarno-białej produkcji pierwszej połowy dwudziestego wieku o tym samym tytule. Historia opowiada o brytyjskich archeologach pod przewodnictwem Sir Josepha Wimpleya, którzy odkrywają mumię Imhotepa. Szczątki mające trzy tysiące siedemset lat ożywają na skutek odczytania tajemniczego zwoju, a przerażające następstwa tego zdarzenia prześladują bohaterów przez długie lata. Mumifikacja, nieco mniej znana naszemu kręgowi kulturowemu, w sposób naturalny budzi zaciekawienie, a niekiedy pewną dozę odrazy. Dzieje się tak zapewne dlatego, że ten rytuał daleki jest od naszych pogrzebowych obrządków. Wszak ciało jest wyłącznie czasowym domem duszy i to ona jest nieśmiertelnym elementem naszego jestestwa. W starożytnym Egipcie jednak forma, w jakiej zachowane jest ciało, była przepustką w zaświaty. Wysoko ceniona sztuka preparacji zwłok była przeznaczona wyłącznie dla wyższych sfer. Skomplikowany proces oczyszczania i suszenia martwej tkanki wymagał potężnego nakładu pracy i specjalnych umiejętności, na które zwykłego Egipcjanina zdecydowanie nie było stać. Idealnie zakonserwowane ciało, odcięte na wieki od czynników zewnętrznych, umieszczone w złotym sarkofagu kryjącym bezcenne kosztowności, rozpalało fantazję podróżników, odkrywców, złodziei i naukowców. Skąd jednak strach przed klątwą z zaświatów, która miałaby spotkać śmiałków otwierających tajemnicze grobowce? Jest tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi rok. Hrabia George Herbert piąty umiera niespodziewanie w Kairze, sześć miesięcy po wielkim archeologicznym odkryciu, które zelektryzowało cały ówczesny świat. Oto grupa naukowców odkrywa grobowiec Tutanchamona, faraona osiemnastej dynastii władców starożytnego Egiptu.
Według legendy archeologowie zignorowali inskrypcje umieszczone na drzwiach grobowca, które przestrzegały wędrowców przed klątwą, jaka miała spaść na każdego, kto ośmieli się przerwać władcy jego wieczny sen. W dniu śmierci hrabiego w całym Kairze zgasł prąd, a kobra, symbol faraonów, miała zjeść kanarka należącego do innego członka ekspedycji, Howarda Cartera. Śmierć George'a Herberta zapoczątkowała serię nieoczekiwanych zgonów, a z całej załogi przeżył tylko wspomniany chwilę wcześniej Howard Carter. Niemal wszyscy członkowie ekspedycji zapadali na tajemnicze choroby, ulegali wypadkom lub popełniali samobójstwa, a wszystko to za sprawą zlekceważonej klątwy faraona. Okazuje się jednak, że zarówno złowieszcza inskrypcja, jak i seria tajemniczych zgonów była kaczką dziennikarską stworzoną przez poszukujących sensacji dziennikarzy. Niemniej ta niewiarygodna historia posłużyła za inspirację do ikonicznej już Mumii z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku oraz wielu innych produkcji o tym samym tytule. Na koniec naszej dzisiejszej podróży zapraszam Was do leśnej gęstwiny. Niech jednak nie przyjdzie Wam do głowy samotnie zapuszczać się w jej nieprzeniknioną ciemność. Oprócz plątaniny ścieżek, wszechogarniającego mroku i dzikiej fauny, podczas księżycowych nocy czai się tu coś jeszcze. Majaczący między drzewami wysoki cień wilczej bestii może zwiastować tylko jedno: twój rychły koniec. Wilkołak, bohater filmu z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, szybko zyskał miano popkulturowego fenomenu, pojawiając się w setkach seriali, filmów, teledysków, komiksów i książek. Jednak sama postać pół wilka, pół człowieka posiada niezwykle stary rodowód, znany również naszemu słowiańskiemu folklorowi. Początków tej kryptydy powinniśmy jednak szukać w starożytności, a dokładniej w micie o królu Likaonie, który podstępnie złożył Zeusowi ofiarę z ludzkiego mięsa, a ten zamienił go w wilka za wystawienie na próbę jego boskiej mądrości. Odmian tego mitu jest kilka, ale ich finałem zawsze jest przemiana w dzikie zwierzę. W średniowieczu wilkołactwo było częstym motywem legend, podań i literatury dworskiej. Przemiana miała nadawać człowiekowi nadludzką siłę w walce. W nowożytności zaś wilkołakiem stawała się osoba, która zawarła pakt z diabłem, oddalając się tym samym od nauk Kościoła.
Jak nie trudno się domyślić, procesy wilkołaków były praktyką podobną i nie mniej popularną od egzekucji wykonywanych na czarownicach. Pomimo tego, że w Polsce sądy nad wilkołakami nie były spotykane, to wiara w wilkołactwo, będące następstwem grzechu lub klątwy, była niezwykle popularna, głównie na wsiach. Zresztą trudno się dziwić, wszak wilk był jednym z najniebezpieczniejszych drapieżników polskiej kniei, a wizja połączenia jego brutalności z ludzkim intelektem z pewnością spędzała sen z powiek naszych pradziadów. Tu kończy się moja dzisiejsza opowieść o korzeniach popularnych strachów. Każda z omawianych postaci stała się ikonicznym symbolem popkultury i najciemniejszych zakamarków ludzkiej wyobraźni, pierwotnego lęku, który niespodziewanie zyskał kształt, imię i tożsamość. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze i baliście się jeszcze lepiej. Raz jeszcze zapraszam Was do zerknięcia na grę planszową Horrified. Jestem prawie pewna, że wielu z Was przypadnie do gustu równie mocno co mi. Link w opisie odcinka, a tymczasem żegnam się z Wami. Spokojnych snów, karaluchy pod poduchy.